A to nasza siedziba w skansenie w Sanoku. Tu jest to, co dla nas najważniejsze. Folk i spokój. A oto nasz zespół. To Gabi, nasza główna twórczyni.
Nie wierzcie mu.
Czym jest dla ciebie spokój?
Spokój jest, kiedy tworzę, kiedy przelewam myśli i emocje na papier.
A to Renata, prywatnie moja mama.
Dla mnie spokój to czas ze sobą.
Jej świat.
No i jest trochę bałagan. Mi nie przeszkadza.
A to Aneta pomaga prowadzić Fundację Wewnętrznego Spokoju.
Pomagam kobietom, tym najmłodszym. I to jest mój spokój.
A tam są nasi pisarze. Aneta, potrzymaj. To Mateusz.
Ja mam zupełnie zwariowany spokój. Tworzę słowami w tym czymś.
I Maria.
Moja działka to nauka. To, co o spokoju mówi psychologia.
I co mówi?
Żeby mieć luz i przestrzeń w głowie.
A ja jestem Marcin i dla mnie chyba wewnętrzny spokój to po prostu robienie tego, co kocham. Moją rolą jest sprawić, żeby ci ludzie mogli tworzyć dalej. Pragnę, aby ich twórczość pomogła odnaleźć ci swój własny, wewnętrzny spokój. Wpadnij do nas kiedyś, do naszej galerii w skansenie w Sanoku.